Zobacz, jak przygotować pyszną nalewkę z wiśni. Oto co będziemy potrzebować. Wiśnie najpierw myję, a potem przy pomocy drylownicy usuwam pestki. Nie przejmuj się jednak, jeśli w niektórych wiśniach pozostaną. To będzie nawet lepiej, bo dodadzą wyjątkowego smaku. Tak przygotowane owoce wsypuję do słoja. Trzeba je teraz zalać spirytusem nalewkowym, czyli takim, który ma około 70%. Uzyskujemy go, łącząc zwykły spirytus z wodą. Zalane alkoholem wiśnie odstawiam na 6 tygodni. Po tym czasie odlewam płyn do innego słoja i przygotowuję syrop, wsypując cukier do niewielkiej ilości ciepłej wody. Takim syropem zalewam owoce. Oba słoje odstawiam na 2 tygodnie. Gdy miną, odcedzam wiśnie i łączę uzyskany słodki płyn z nalewem z drugiego słoja. Teraz jeszcze trzeba przefiltrować nalewkę przez gęste sito. Potem rozlewam ją do butelek i odstawiam na 6 miesięcy. Wiesz już wszystko? Jak nie, to...